Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Witam was w pierwszym odcinku na moim drugim kanale, czyli na kanale PandaOff. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej oto giereczki, czyli Fortnite, to zostawcie łapeczkę w górę oraz komentarz Fortnite. Jeżeli chcecie inną grę, na przykład Minecraft, bądź na przykład C S G O, albo jeszcze coś innego, to napiszcie w komentarzach. Komentarze, które będą najczęściej wymieniane z danej gierki, będą w kolejnym odcinku, czyli kolejny odcinek będzie z tej właśnie gierki. A jeżeli e, będzie więcej Fortnite'a, no to Fortnite będzie mm, jako kolejny odcinek, czyli po prostu wy wybieracie, co będzie w kolejnym odcinku. Oraz chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli robicie jakieś zakupy w sklepie, to wpisujecie piękny kodzik panda dwa cztery cztery trzy. Ja już wam tutaj pokazuję bardzo ładnie. Jak widzicie, jest już wpisany panda dwa cztery cztery trzy. No i to jest mój kodzik, więc zachęcam, jeżeli robicie jakieś zakupy. Mm, No i co, myślę, że my już sobie przejdziemy do giereczki. Jest ze mną dzisiaj Tymek, który będzie mi pomagał to zrobić. Gramy challenge tylko nowe bronie. No i co, lecimy z pierwszą gierką, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra Tymek, a więc gdzie proponujesz tutaj lecieć? Ty się lepiej znasz.
Nie wiem, właśnie eh, bym poleciał gdzieś na taką miejscówkę, na której od razu byśmy się nie, nie klepali, żeby salucik zebrać.
No.
Nie, może choć tutaj gdzieś.
Okej, zielone, może być.
Najpierw coś tu będzie.
Może być zielone, dlaczego nie? Ogólnie możemy brać wszystkie nowe bronie, albo te, co zostały przywrócone w tym sezonie, czyli wolna pompa, tek, y, te blastery tych robotów, to jest akurat nowe. O, pułapka to też jest nowe. W sumie to się i tak podnosi automatycznie, więc no nieważne.
Dobra, lecimy.
No i cyk, full H P. Nie no, te, te wszystkie jakieś odgłosy to pewnie jest tak głośne na nagraniu.
Najlepsze jest to, że M-ki nie znajdziemy.
Nie wiem, <laughs> zobaczymy później przy montowaniu. Jak macie jakieś pomysły, y, jaki możemy zrobić challenge, to dajcie znać w komentarzach. No bo pierwszy odcinek z Fortnite'a ja tam miałem na głównym kanale może z dwa, więc możecie sobie luknąć. No ale ogólnie tak ja, wiecie, gram w Fortnite'a, gram dosyć długo, ale no żadnych odcinków w sumie nie nagrywałem, więc jak macie jakieś fajne pomysły, na przykład z Creative'a też czy coś, to możecie napisać, nie ma problemu. <laughs> Jaki ja mam lód, zobaczcie to. Wolna pompa, dwa granaty, apteczka, potki, bandaże. Najbardziej się opłaca chyba to przykampić.
No ja mi...
Kombat, ja go biorę. Pog.
No co za typ?
Kombata uwielbiam, kombat jest pogchampem.
Widzę.
Tek, ale pog, mam tek. Ez, chłopie, dobra, mam dwie bronie.
Dobra, beka z ciebie.
Drugi, przejeżdżamy go.
Siadam chyba. Co jest? On do ciebie wsiadł. Aha, dostaję laser.
No, ale ja z niego wysiadłem. To jest gierka, chłopie.
Co ty co robi? Dawaj. Jestem botem i od razu umarłem, pog.
Leżą.
Chłop co porobił. Dobra, dawaj, ulecz mnie.
Czekaj, uleczę się, wypiję kewa.
Ja będę miał full H P praktycznie.
Czekaj, czekaj.
Nie mogę tu wejść, więc musisz zejść do mnie.
Dobra, już schodzę. Bo tak mówię, typy, kolejne.
Dobra. Ty jedzie, jedzie coś. Chłop co dostał heada.
Ale dostałem znowu. Tak, ja se kewa wypiję, elo. Fuck.
No beka, chłop co dostał.
Gdzie on jest? Jest, jest tu.
Ale dostali, ale dostali mocno, jeden ma biało.
Dostał? Czekaj, drugiej idę. Do drugiej. Dostał, białe ma.
Leży, leżą.
Nice. G Z.
Dobra, S, czy mamy coś tu, co możemy wziąć?
Zbieraj ludzik na faście.
A, teka masz, masz teka, masz teka, weź se teka. Yy, kombata masz jeszcze.
Dobra.
Masz kombata i teka, dobra, pog.
Ja wolę tą pompę, ja wolę tą pompę.
Ej, mało mi obili. Easy.
No ja też.
Yy, weź se. Aha, tą pompkę bierzesz, dobra. Dobra, let's go.
Ja wolę, wolę pompę, dobra.
Let's... Dobra. O, jest!
Bo ja mam full tego. Co?
Mam to, to jest ta nowa broń, to z lunetą, pog. Biorę to za kapustę, S. Premium skrzynka.
Spoko.
A W P legendarna, nie, nie, no naprawdę.
I teraz... Ale mnie kusi, żeby wziąć te... <laughs> Dzięki.
<laughs> Easy.
Ja wyjdę. Patrz, patrz, patrz. Wychodzę z tego.
Ale nie niszcz, spróbuj wyjść nie niszcząc.
No nie da się, już jestem zlogowany. Dobra, rąbać to. Buduję ze ściany.
Łatwo z tobą, gościu.
Chcę być bossa. Mam piąty. Do sto dwadzieścia osiem.
Dawaj tego, dawaj tego, co obijaliśmy.
Wyrasuję? Trafię. Dzięki. A ostatnio tutaj.
Dobra, jem rybę! Let's go! Zobaczymy, co się uda zdziałać.
Dobra.
To jest nasza ściana jak coś. Dawaj, otwórz ją może.
Tak, to jest wszystko moje. A. <laughs> X D. Powalili się. Oni się klepią tu. Ej, kolapsujemy to?
Ej, nie mam, nie mam żadnych maców.
To jest lód, to jest lód.
Zero. Cztery osoby, dwa na dwa jesteśmy. Czekaj.
Oni tu gdzieś są. Spada tu. To jest jego, to jest ich, to jest ich. Patrz, tu jest. Dobra. G G. Dobra, nie, dobra, to się gada, nie ma szans. Przecież jest ten box. X D. Ich box. Beka.
Pistolet. Pompa, dobra, nice.
No ja mam tylko teka i beka z siebie.
Ważne, że mamy coś, czym możemy strzelać.
No to z kamerze.
Co? Jaki skamer? Ja przeładowałem broń, jak byłem na Hagie.
Easy.
Mam nadzieję, że nie trafię.
Dajcie mi coś, co, czym ja mogę strzelać, please. O! Dali! Be, bez kitu. O, pompa, jak chcesz.
Wtedy. Fajnie.
Patrz.
No nie, beka z siebie. Porta forta też wziąć możemy tak samo.
No możemy, możemy.
Mogę wziąć. Nie mogę tej pompy podnieść. O, podniosła się. X D. Dobra, biorę tego porta forta, beka.
Patrz.
Nie, ja stąd idę. Chłop w każdej skrzynce ma pompę.
<laughs> W trzech skrzynkach dropnąłem pompę, beka, i to pod rząd.
Ja przylutowałem całą miejscówkę.
O, o, tu są trzy skrzynki.
Nie, ja po T G P S idę.
Dawaj, dawaj tu.
On ma, nie wiem, pięćdziesiąt H P jakieś, on ma te kapusty. A to jest drugi jeszcze, zapomniałem o nim, czekaj, patrz to. Elo.
Dawaj, niszczymy mu to. Podmieniaj mu.
Okej, ja to podmienię na raz.
Ale dostał.
Ale dostał dwie pompy.
Za sto sześćdziesiąt go walnąłem. Ez?
Już naszego nie ma.
Jest nade mną, jest nade mną.
Chłopie, nie gin.
Jak on się buduje szybko.
Gdzie? Ja mam hakie, gdzie on jest?
Jest koło mnie, leżę. Ma kombata.
Gdzie on jest?
Dobija mnie, dobija mnie.
Jak na górze? T.
Super, on ma wszystkie leczenia.
On szedł na dół.
Duże po... Leczy się, leczy się, jest koło mojej karty.
No to elo.
No dawaj go. Dobrze.
Wypił.
On pije te wszystkie moje poty, które miałem. Dobrze.
Ja mamo.
Co? Masz...
Jak on przeżył?
Nie wiem.
Gdzie?
Nie wiem. Karta, karta. Potkę, potkę se wypij. Wyrzuć mi teka potem.
Typy. No to z czego ja będę grał? Beka.
No ty będziesz miał pompę, ja będę miał teka.
Chłopie, ja się uleczyć się. Aha, no to jest F.
Tańczę sobie z nimi, beka.
Jak tańczysz?
Beka, leżę. To on mnie zabił z jego kolegą. Nice. Karta jak coś. Chociaż już nie uleczysz. To nawet nie zbieraj. Masz dużą potę jedynie u mnie. Już jesteś!
A ja pier... No nie wiem, no klinuję się w tym gównie.
<laughs>
Nie ma, bo ta strefa jest zlagowana. Pewnie. Nie uleczę się.
Co frajerze? Aha, przejmuję to pierwsze. Co?
<laughs> To jest jakiś bambol.
Fuck off! No to nie!
<laughs> Dawaj, top cztery.
Polak! Beka!
What? Co ci dropnął? Możesz brać te moce.
Chcę się uleczyć. Bomba.
Dobra, nawet jak się nie uda teraz, no to to wrzucam, więc się staraj.
Dobra, pozdrawiam YouTube.
Jak to wygrasz, to masz swój kanał w opisie.
Dobra, czyli nie ma mojego kanału niestety. Co? To jest surfer!
What?
Dobra, beka. To jest surfer, beka. Dostałem taki laser.
Przecież miałeś duma w ręce, zamieniłeś se.
Myślałem, że to...
Uważaj.
Aha, to fajnie. Nie ma szans. Będą spamić.
Ja nie mogę, dawaj, dawaj, dawaj. Dasz radę. Top trzy, top trzy.
Nie.
Top trzy, jesteś jeden na dwóch.
Nie, nie mogę tego użyć.
What? Co ty zrobiłeś? Jak ty tak zrobiłeś, że ty tak spadłeś? On nie dostał chyba.
Nie, bo tu nie ma.
Ej, on tu kolapsuje chyba.
Ja mam tego. Aha. Dobra.
Ej, bez kitu, jakbyś to skolapsował, to pog. To się i tak na czymś trzyma od dawna.
Dobra, no to co? Tak jestem R I P. To jest ich wszystko.
Możesz potka, no.
To jest ich. Dobra, to jest ich.
Nie, dawaj, dawaj! Da nie!
Nie, no i dwóch.
Top dwa!
Nawet jakbym trafił, to i tak bym przegrał, bo ja miałem jakieś dziesięć H P, a to były boty totalne, więc bek.
Dobra, mordeczki, więc tak jak widzieliście, próbowałem wygrać, niestety mi się nie udało. Jeżeli chcecie więcej Fortnite'a, łapka w górę, subik na kanale oraz w komentarzach piszcie, jaką chcecie kolejną gierkę w kolejnym odcinku. Odcinki będą dwa, trzy na tydzień, y, o różnych godzinach, więc zobaczymy, kiedy będę wrzucał. Jakiś live'ik też będzie, lecz skupiam się na głównym kanale, tutaj takie dodatkowe odcinki. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.